Jeśli chodzi o montaż tego Espara tutaj, kolejny tip warty jednego grosza. Weźcie sobie to, złóżcie po prostu na tej płytce, podokręcajcie wszystko i później dopiero przykręćcie. Jakbym robił drugi raz, na pewno bym tak zrobił, bo teraz bawić się od spodu z tamtymi kablami, właśnie no, kablami, rurkami, rurką od paliwa i tak dalej, to jest bardzo niewygodne. A tak byłoby to założone, wsunąłbym tylko do dziury, uszczelnił, pozakręcał śrubami i tyle. A tak, no przecież nie będę tego teraz rozbierał. Sufit cały zaizolowany, wszędzie, wszystko poobklejane. Dołożyłem jeszcze piankę w rogach, bo przecież to tam się najbardziej będzie woda skraplała, jeżeli już się będzie skraplała. Do tego filmiku załączę schemat tego, co tutaj w ogóle mam zamiar robić i <laughs> sam będę sprawdzał siebie, czy robię to dobrze, czy robię to źle, bo robię to pierwszy raz. Tak więc spaghetti ogarnąłem ostatnim razem. Teraz przyszła pora na to, żeby wziąć i planować w odpowiednich miejscach i dobrze poprzyklejać. Tak więc czas start. Prawdopodobnie już o tym wspominałem, ale do budowy tej instalacji będę chciał, właściwie wykorzystuję elementy, które już tutaj były założone i po prostu pierwsze jest to pewna oszczędność kosztów, a po drugie one, no, szkoda wyrzucać po prostu, czyli to samo, co po pierwsze. Mam tutaj takie, to jest stare ładowanie właściwie, duże relaye, czy jak to się nazywa. No w ogóle to bym mógł wykorzystać do ładowania tego całego systemu, który sobie projektuję, ale nie chcę wykorzystywać starego. Widziałem, że one chodzą na eBayu w dość dobrych cenach. Prawdopodobnie wszystko powystawiam. Może nie wszystko, no takie, takie jak tutaj są relaye. Jakbym chciał robić pełną automatyzację tego vana, takie na przykład, że automatycznie załączany inwerter, podczas gdy podpinam zewnętrzne źródło za, za zasilania, załączany czy wyłączany, mógłbym to wykorzystywać właśnie. Ale myślę, że ten van, którego teraz robię, jest troszeczkę za mały na to, żeby się w to bawić. I też plan, jaki mam na niego, nie za bardzo mi z tym, z tym gra, ale zostawię sobie częściowo te rzeczy, bo są bardzo ciekawe.
Pierwsza rzecz zrobiona w laboratorium Dextera. Wymieniłem to na oryginalnych jednak śrubkach. Dobrze, yy, zaczynam budowę skrzyni pod elektrykę. Yy, rozmierzyłem sobie, jak to będzie wyglądało. Yy, chciałbym złapać yy, ten tutaj punkt, jest to mm, M dziesięć chyba, do tego, żeby jakąś tam, coś, jakiś ładunek zabezpieczyć, to wykorzystam to, żeby trzymało mi moją skrzynię. Oczywiście wkręcę się również w podłogę, mniej więcej w tym stylu. To wszystko, to wszystko będzie zabudowane płytą sklejki, nie O S B, to będzie, to będzie normalna sklejka, ta sama, co była użyta na podłodze. Skrzynia będzie ciągnęła się aż do tamtego momentu, musi złapać wejście kabla. Tutaj będzie miała obniżenie wysokości, tak żeby można było sobie na spokojnie przechodzić, a w tym miejscu góra być może będzie miała taki kształt półkolisty wycięty, żeby obrotnica ładnie mogła chodzić, bo tutaj mam śrubki, które troszeczkę niżej schodzą i nie chcę, żeby mi gdzieś tutaj wadziły o tą zabudowę, która ma przyjść na górę. Ten fotel ma coś takiego, czyli to później sobie wyczyszczę i ładnie przyczepię, nie będzie tego widać. Trzeba będzie to odczepiać się, żeby obrócić fotel, no ale coś kosztem czegoś. Pod spodem pójdzie inwerter. Gdzieś tutaj przyjdzie to całe moje ładowanie D C D C. No i tam chcę zrobić bezpieczniki, które się już będą rozchodziły z takiej jednej płyty, którą też sobie wytnę i po prostu wszystko będzie w pionie. Tutaj nic nie będzie, nic nie będzie leżąco. Druga strona będzie tak samo zabudowana jak ta tutaj, no ale tą listwę dolną robię już po całości, żeby to, żeby to wszystko było ładnie, ładnie grało. Tutaj będzie też zabudowane już na prosto, wykończone w tym samym stylu podłogi, co w tym miejscu. Aha. Być może zrobię taki łuczek, jeszcze nie jestem pewny, a może po prostu wszystko zakarpetuję tak samo jak ta część tutaj. Tylko no fajnie by było, żeby to było ciemniejsze, bo by się kopało nogami, a, ale jeszcze nie jestem pewny, jak to wykończę. Zastanowię się. A przyszła do mnie ta ładowarka. Yy, jeszcze tego nie odpakowywałem. Boję się, co tam, co tam siedzi na, i czeka na mnie. Ym, dobra, zabieram się do roboty. Ok, muszę zrobić ten unboxing, bo przecież e, przymierzyć tam sobie trzeba. Mm, co my tu mamy? Już urwał to. Elektroniczna gwarancja, naklejka, instrukcja obsługi.
Nie mam pojęcia. To jest do solarów na stówę. Nie mam pojęcia. Do zarobienia sobie. To jest pewnie czujnik temperatury. Bezpiecznik. sześćdziesiąt amperów. Ten bezpiecznik będzie szedł na pewno przed urządzeniem, prosto z, z tamtej drugiej baterii, z alternatora właściwie. Na stówę, bo jak to jest pięćdziesiątka, to po prostu dali te dwadzieścia procent więcej. No i zobaczmy, jak wygląda pudełko. Dość ciężkie. Wygląda to tak. Jest to Renogy D C D C Onboard Battery Charger with M P P T i on jest do pięćdziesięciu amperów bodajże. Bodajże. Ale żeby nie było tak wesoło, on sobie ma rozdzielać ładowanie akumulatora mojego z solarów oraz alternatora, ale słyszałem, że są jakieś problemy z tym, dlatego sobie tuż za tym bezpiecznikiem dam wyłącznik, żeby podczas, podczas na przykład parkowania, to znaczy nie podczas parkowania, wyłącznik solarów założę, tak żeby solary mi nie ładowały podczas jazdy, bo wtedy zdolności tego obniżają się i ładuje właśnie jakoś tam, tam dziwnie i niewykorzystany jest w stu procentach. Dlatego na pewno założę coś ekstra do tego. Spoko, to biorę się do dzieła. Tak to wygląda. Powoli podłączam. Lampeczki, tył, będą dwie skrzynki z bezpiecznikami. Idzie kabelek do baterii. Wraca. Tam sobie robię od poziomu. No. Spędziłem dobrych parę godzin w ogóle, żeby rozkminić co i jak, ale chyba powoli nabiera to kształtu. Okej, okay. Tak to wyszło.
Ta płyta będzie pokryta filcem. Trzyma się obecnie na trzech śrubach. Są to M pięć. Założyłem z drugiej strony mm, takie rozpychające się nakrętki. One są używane do płyt gipsowo-kartonowych i do, i do, do drewna też. Tak więc wystarczy odkręcić. Nie tak łatwo. O, tak to wygląda. Z akumulatora czerwony-czarny. Idę sobie tutaj. Rozchodzą się poprzez bezpieczniki. Dokładnie przeliczone. I się wszystko świeci, wszystko działa. Wiatraczki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, następny etap jest podłączenie już tego systemu Renogy. Będzie tutaj. O, tak wygląda ta płyta z tyłu. Ale będzie ładnie wykończona. Jak się filc na to da, to już się wszystko zgubi. Wszystko się zgubi. Spoko. Ostatni już element z Renogy do mojego systemu ładowania. Jest to Renogy, nie jest napisane, One M jeden. Uuu, pudełko. Czuć pieniądz tutaj. To jest niepotrzebne. Zobaczmy, jakie mamy kabelki. Łatwizna. Dobra. Tak to wygląda. Jest bardzo fajne, bardzo, bardzo dobrze to jest spasowane. Zobaczymy, jak działa. Ok, dobra, biorę się do podłączania, bo po prostu nie mam czasu. Chcę wykorzystać jeszcze troszeczkę słońca, żeby pociąć parę płyt. Dobra, bardzo fajne. Spoko wygląda. Kabel podpinamy, to jest źródło zasilania, ma się podłączyć do mojego modułu Bluetooth, tak więc łatwizna. Ok.
Ok, żeby to podłączyć, potrzebny jest internet, pewnie będą się robiły jakieś update'y. Tak więc jak widzicie, już pierwsza pozycja to jest mój telefon, udostępniłem internet przez hotspota i zobaczę, jak to będzie się łączyło z tym Bluetoothem O B D, który tam przywierciłem. Dobra, spróbujmy. Ok, wszystko jest sparowane. Tutaj widzimy trochę informacji z systemu ładowania. W Fahrenheitach podaję, nie wiem dlaczego. Trzeba będzie to zmienić może, bo... O, mogę zmienić nazwy, mogę zmienić wszystko. Główna strona. Co mam podłączone? Oczywiście można więcej do tego dodać rzeczy. I home, jak to wygląda, powinno mi wszystko pokazywać. Co mogę na ten temat powiedzieć? Te przyciski można sparować z takimi smart relaysami, czyli można to bezprzewodowo po prostu, żeby coś mi się tam przełączało, czy gasiło, czy, czy inne takie rzeczy. Ale ja podłączę normalnie kablami w te tutaj miejsca, in out, i będę miał trzy opcje jakieś, zobaczę, jak to będzie działało. Ok, no. Wygląda jak wygląda, pokazuje z... trochę tych informacji, nie wiem, czy to jest jakieś, czy, czy warto to kupować, czy nie. Po naciśnięciu w ikonę nic się nie dzieje. Wejdę w ustawienia, mogę zmienić ustawienia tego. Dobra, jasny. Zobaczmy. O, teraz jest jasny, pewnie więcej prądu bierze. Bardziej mi się ciemne podobało. Display. O, ten tu jest fajny. No, ten to wygląda super. Ten to jest kozacki. Datę pokazuje dobrą. Czas pokazuje dobry, lokalny. Takie coś, taka zabawka. Dobra, biorę się dalej do dzieła. Dobrze, tak to wygląda podpięte. Zaprogramowałem sobie tutaj te trzy guziki. Naciśnięcie górą włącza, dołem wyłącza. Światełka. Pięknie. Dobra, odpalmy je. I teraz tak o, co tutaj mamy w środku? Nie odpaliłem jeszcze silnika, nie wiem, jak to będzie wyglądało, kiedy się będzie ładowało. Zaraz to sprawdzę. Ale to są dokładnie te same funkcje, co na aplikacji, tyle że to jest bezpośrednio podpięte do tego, do tego ładowania D C D C. Tak więc nie muszę nic pokazywać, bo tu wszystko jest. Wchodzę sobie w ustawienia i mi pokazuje, czy ładuje, czy nie ładuje, jakie ampery, ile stopni ma akumulator, czy się grzeje, czy się nie grzeje. I będzie również to wszystko pokazywało, jak, jak się ładuje z solaru. Tak więc dopiero jak podepnę solary, to będzie, to wykorzystam to w stu procentach.
Dobra, odpalę teraz auto i zobaczę, jak tutaj się te cyferki pozmieniają, czy coś będzie widać, czy nie.